Dzień dobry wieczór wszystkim. E, spotykam się ostatnio z pytaniem zadawanym mi e, bezpośrednio w cztery oczy, czy jako tak zwany mormon wierzę w Boga. Sądzę, że tak. E, zwłaszcza, że jak czytam w artykułach wiary Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w dniach ostatnich, e, będących swoistym credo wyznawanej przeze mnie religii, słowo Bóg się pojawia i wiara w Boga się jak najbardziej pojawia. Artykuły wiary powstały w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku. Prorok Józef Smith, gdy Kościół rósł w siłę i zyskiwał tak sympatyków, jak i przeciwników, otrzymał pytanie od redaktora Chicago Democrat Johna Wentwortha, w co w ogóle wierzą tak zwani mormoni. Prorok Józef chwycił za pióro. Podsumowanie wiary jego autorstwa zostało opublikowane na łamach kościelnej gazety Times and Seasons. Artykuły wiary, czyli Articles of Faith, to trzynaście punktów, z których pierwszy głosi: wierzymy w Boga, wiecznego Ojca, w Jego Syna Jezusa Chrystusa i w Ducha Świętego. W pełni się z tym artykułem zgadzam jako członek Kościoła, ale niemniej użyte w nim słowo Bóg wziąłbym w dosłownie rozumiany cudzysłów. Bóg bowiem, jak śmiem interpretować doktrynę Kościoła, do którego należę, jest to tytuł najwyższej istoty, a nie określenie jej natury. Inaczej um, sądzą, uważają i wierzą wyznawcy pozostałych religii na świecie. Pozwólcie zatem, że dzisiaj wyjaśnię, kto to jest Bóg według Mormonów. Liczne religie doszły do wniosku na drodze rozumowania, refleksji, a kim lub czym jest Bóg. Osoby nieznające religii albo zaznajomione może tylko z jedną, często mówią, że wyznawcy chociażby judaizmu, islamu czy chrześcijaństwa wierzą w tego samego Boga. Może tak, może nie. No ja kiedy słyszę taką opinię, robię się troszeczkę sceptyczny. Oczywiście nie przeczę, wszystkie te religie wierzą w jakąś tam siłę wyższą, e, którą czczą jako osobowego Boga, ale ich koncepcje na to, kim lub czym jest Bóg, są zawsze trochę różne, a czasem kompletnie odmienne. Przyjrzyjmy się chociażby trzem przykładom teologii, czyli trzem rodzajom mówienia o Bogu. W dwudziestej surze Koranu czytamy: Ziemia i niebo, niezmierzone przestrzenie, cały świat są Jego królestwem. Zarówno są mu wiadome rzeczy, które na jaw wydajesz, jak i te, które ukrywasz w tajemnicy. Wie to, co mówisz głośno i to, co szeptem. Nie masz Boga nad Niego, najpiękniejsze imiona należą do Niego. Allah jest jedyny i święty. Zależą od Niego wszystkie rzeczy i byty. Nie zdradza, ani nie jest zrodzony i nic nie jest takie jak On. Islam mówi też o dziewięćdziesięciu dziewięciu atrybutach Boga, tak zwanych imionach. A pierwszym z nich jest Ar-Rahman, miłoś, miłosierny, miłościwy. Muzułmańska tradycja głosi także, że istnieje setne imię Boga, ale to zna tylko On sam. W powstałym parę wieków przed islamem chrześcijaństwie Bóg najczęściej jest bytem trójosobowym. Jako że na świecie jest multum wyznań chrześcijańskich, ja skoncentruję się może na tylko dwóch najbardziej popularnych, przynajmniej w Polsce. W prawosławiu Bóg jest Bogiem trójjedynym, istniejącym jako trzy osoby: Ojciec, Syn i Duch Święty, pozostając jednocześnie jednym bytem. Prawosławna teologia opiera się przede wszystkim na, ko- na kościelnym wyznaniu wiary z czwartego wieku, a sformułowanym przez biskupów Kościoła na Soborze w Nicei. Uzupełniono je nieco później na Soborze w Konstantynopolu, stąd wyznanie to bywa nazywane Credo nicejsko-konstantynopolitańskim. Widzicie teraz przed sobą tekst tego wyznania, zaczynającym się od słynnych słów: wierzymy w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Tekst przed wami jest w języku greckim, będącym najważniejszym językiem prawosławia, choć na świecie, na przykład w Rosji i w Polsce, nabożeństwa odprawiane są w języku cerkiewnosłowiańskim, a także w innych mowach w zależności od regionu świata. Credo wypowiadane jest przez wiernych na niedzielnych służbach bożych, nazywanych czasami, jak i u katolików, mszami świętymi. W katolicyzmie koncepcja Boga jest zasadniczo identyczna jak w prawosławiu, chociaż niektórzy teolodzy nie są co do tego zgodni. Katolicy na przykład nie mówią, że Duch Święty od Ojca pochodzi, ale od Ojca i Syna pochodzi. I choć ten dodatek wprowadzony w Europie Zachodniej w jedenastym wieku na prośbę cesarza Niemiec Henryka drugiego do Benedykta ósmego papieża nie ma rangi doktryny, budzi on nadal liczne kontrowersje. Katolicy również wypowiadają credo na swoich mszach, przy czym czynią to zwykle w językach narodowych, jako że ich podstawowy język kościelny, czyli łacina, tylko niekiedy używany jest na nabożeństwach. Taką samą wizję Boga, jaką mają katolicy, podzielają e, niektórzy protestanci, jeśli nie większość protestantów, chociażby luteranie, kalwiniści, anglikanie albo metodyści. Istnieją wprawdzie wyznania chrześcijańskie, które nie podzielają wiary w Boga Trójjedynego. Należą do nich chociażby unitarianie, zielono, zielonoświątkowcy jednościowi albo nasi rodzimi antytrynitarze, zwani Braćmi polskimi. Z kolei w judaizmie, który, jak wiemy, narodził się wieki przed chrześcijaństwem, jak pisał średniowieczny filozof żydowski Mojżesz Maimonides, żyjący w Egipcie wśród muzułmanów, Bóg jest stworzycielem, władcą całego świata i sprawcą wszystkiego. Jest jeden i nieporównywalny. Jest duchowy i niecielesny. Imię Boga było od wieków zapisywane widocznym na ekranie tetragramem złożonym z czterech hebrajskich liter pisanych od prawa do lewa. Jad, He, Waw, He. I właśnie do judaizmu chciałbym dzisiaj nawiązać, aby wyjaśnić, kim jest Bóg według Mormonów. Właśnie ta boska istota, której imię zapisywano przez Żydów pokazanym przed chwilą tetragramem, jest postacią kluczową dla mormońskiej religii. Niemniej, dla naszego Kościoła ta istota, choć centralna w pobożności, jest czymś, śmiem powiedzieć, radykalnie innym niż chociażby w judaizmie. Utożsamiamy ją bowiem z osobą Chrystusa, syna Maryi Dziewicy, urodzonego na ziemi jako Jezus z Nazaretu. Ze Starego Testamentu Żydzi i chrześcijanie znają Boga pod imieniem Jahwe. Imię to w ciągu dziejów języków bliskowschodnich wielokrotnie zmieniało swoją formę, było też różnie wymawiane w różnych czasach i regionach. Znane są chociażby wymowy tego imienia jako Jahwe, Jehua, Jehowi. Jak pisała polska słynna biblistka Anna Świderkówna, kolonia żydowska na Elefantynie wymawiała imię Boga Najwyższego jako Jaho. Tak czy inaczej, najstarszą znaną dziś formą tego imienia pozostaje Jehowa. Co do mormonizmu, koncepcja Boga Adonai została dość jasno wytłumaczona w oficjalnym orzeczeniu Kościoła, gdzie autorzy powołują się na jednego ze współczesnych proroków i wspaniałego publicystę mormońskiego z początku dwudziestego wieku, Jakuba Talmadża. Adonai to imię nadane przed narodzeniem Jezusowi, synowi Elohim, którego Kościół nasz utożsamia z niebiańskim Ojcem. Apostoł Jakub Talmadż powiedział: należy pamiętać, że postacią najczęściej określaną w Starym Testamencie jako Bóg lub Pan jest ten, który w stanie śmiertelnym był znany jako Jezus Chrystus, a w stanie przedśmiertnym jako Adonai. Jego wymowa jest słowem hybrydowym zaczerpniętym z tetragramu. Samogłoski ze słowa Adonai zostały dodane do tych spółgłosek, aby utworzyć słowo w znanej wymowie, czyli jedno z określeń Boga. Biblia Króla Jakuba często używa tego imienia zamiast Pan. W wielu wersetach słowo Adonai, Elohim, Pan Bóg są połączone, gdy mowa o jedynym prawdziwym Bogu. Moim widzom pewnie coś tu nie gra. E, wiadomo przecież, że Bóg Izraelitów, którego znamy ze Starego Testamentu, umówmy się, był dość okrutny. Skoro więc Adonai i Jezus Chrystus to ta sama osoba, To po co była starotestamentowemu Bogu Adonai taka szarada, polegająca na grze w Boga okrutnego? Popatrzmy szybciutko na to, um, kiedy Adonai przemówił do starożytnych Izraelitów, jak przemówił do Mojżesza jeszcze w Egipcie. Adonai, lub jak kto woli Chrystus, został posłany, by Izraelitom uciemiężonym w Egipcie przedstawić się jako ten, który ich poprowadzi ku ziemi obiecanej i przez którego świat pozna odwieczną Ewangelię. Syn Ojca Niebiańskiego objawił się Mojżeszowi w płonącym krzewie i w ten sposób przemówił do swego przyszłego proroka. Powód, dla którego w swoim planie zbawienia Ojciec Niebieski posłał swego Syna, aby ten był przewodnikiem Izraelitów jako ich Bóg, jest na tę chwilę nieznany. To, czego jednak śmiało możemy się domyślić, to tyle, że ów jeszcze nieuformowany naród Izraelitów przywiązany był ogólnie do idei jakiegoś Boga albo jakichś bogów, jako że dzieci tego narodu dorastały w środowisku kultury egipskiej. A zatem ten, który objawił się Mojżeszowi w płonącym krzewie, wielkodusznie wziął na siebie rolę Boga, którego Izraelici tak bardzo potrzebowali, zwłaszcza po latach w Egipcie. Wychowani na kulcie bogów i czci faraona, traktowanego jako ziemskie bóstwo. Dlatego właśnie Adonai rzekł: będę wam Bogiem oraz wyswobodzę was wyciągniętym ramieniem i przez surowe kary. Izraelici nie byli gotowi na zbliżenie się do Boga, który byłby przede wszystkim miłosierny, troskliwy, współczujący albo subtelny. Ponieważ Izraelici byli wychowani również w Egipcie, ale też w różnych innych okolicznościach kulturowych na wizji Boga lub bogów surowych, okrutnych, brutalnych. Um, swoje nauki Adonai musiał przekazać w sposób, który oni by przyjęli i zaakceptowali, czyniąc z Adonai swojego Boga i przewodnika w ziemskim życiu. Co więcej, warto tutaj nadmienić, że przodkowie Izraelitów w czasach Abrahama chociażby, żyjący jeszcze na Bliskim Wschodzie, tak właśnie postrzegali Boga, bogów i bóstwa jako okrutnych. Mnie zatem nie dziwi słynna próba wiary, na którą został w Księdze Rodzaju wystawiony patriarcha Abraham. Okrutni bogowie byli obecni nie tylko w Egipcie i na Bliskim Wschodzie, ale znani byli niemalże na całym świecie. Jako członkowie Kościoła wierzymy, że na pierwszych tablicach, które Mojżesz otrzymał od Boga, była wyryta pełnia Ewangelii, pełnia, pełna wezwania do miłości, życzliwości, wzajemnej troski. Ujrzawszy postępowanie i złe czyny Izraelitów, Mojżesz, gdy powrócił z góry Synaj z przekazaniami odwiecznej Ewangelii i ujrzał ich zachowanie, kult złotego cielca, z rozpaczy roztrzaskał pierwsze tablice.
Jak głoszą nauczyciele naszego Kościoła, dzięki wstawiennictwu Mojżesza Adonai dał przykazania raz jeszcze, lecz w sposób strawniejszy dla Izraelitów. To znaczy uwzględniający tego ludu kulturę, zwyczaje, ich wyobrażenie o prawdziwym Bogu czy bóstwie, które miało być przecież srogie i okrutne. Tylko takiego Boga Izraelici nazwaliby, no, Bogiem. Przychylając się do prośby Mojżesza, Adonai, nowy Bóg Izraelitów, ułożył swoje przesłanie w formie dziesięciorga przykazań, sformułowanych de facto jako nakazy i zakazy. Czyniąc tak, potężna osoba, która ukazała się Mojżeszowi w płonącym krzewie, mogła powoli, z upływem czasu, objawiać wyraźniej swoje prawdziwe oblicze, jako że teraz zjednała sobie uznanie ludu oraz rozpoznanie go przez ten lud jako Boga, któremu będzie warto dać posług. Mm, no, Adonai stał się na pewno odpowiednim kandydatem na Boga Izraela, bo jak wiemy w późniejszych dziejach e, opisanych w Starym Testamencie, ta relacja między Izraelita, Izraelitami a Bogiem układała się różnie. Tak czy inaczej, im bliżej Nowego Testamentu, tym Boże przekazy są coraz bardziej nacechowane troskliwością, wyrażają współczucie i bywają subtelniejsze. Również Księga Mormona w swojej początkowej kronice, mówiącej o wydarzeniach zaraz po roku sześćsetnym przed naszą erą, zasadniczo przedstawia Boga Izraela, w którego wierzą bohaterowie Księgi Mormona, czyli Nefici, w dość mroczny sposób. W pierwszej księdze Nefiego, rozpoczynającej Księgę Mormona, Bóg Nefitów ma pewien okrutny rys, tak moglibyśmy powiedzieć. Niemniej z czasem robi się on bardziej opiekuńczy, dostępny swoim wyznawcom. Jego przykazania mają serdeczniejszy wydźwięk. Zarówno Nefitów w Amerykach, jak i Izraelitów na Bliskim Wschodzie mocno zadziwił ten właśnie Bóg, wielki Adonai, gdy objawił im się jako człowiek i ukazał swoje prawdziwe, troskliwe oblicze. Ale uczynił to dopiero w chwili, gdy jego wyznawcy po obu stronach ziemi, Żydzi oraz Nefici, byli na to objawienie gotowi. To oblicze najwyraźniej zostało przedstawione już w Nowym Testamencie, jeśli chodzi o Biblię, i w kilku ostatnich kronikach Księgi Mormona. Drodzy widzowie, mam nadzieję, że teraz rozumiecie, dlaczego słowo Bóg um, ująłbym dosłownie rozumiany cudzysłów. Bóg bowiem, jak śmiem interpretować doktrynę Kościoła, do którego należę, jest po prostu tytułem, który należy się najwyższej osobie, najwyższej sile, która w swej istocie jest najpotężniejsza, najrozsądniejsza, a przy tym też troskliwa i kochająca. Bóg, w którego my wierzymy, jest bratem, jest towarzyszem, jest przewodnikiem, jest przyjacielem. Na tę prawdę o Bogu ludzkość robi się coraz bardziej otwarta. Dlatego, że jak wierzymy, objawienie jeszcze się nie skończyło.
Drodzy Państwo, no to tyle na dzisiaj. Um, ufam, że udało mi się jakoś wyraźniej przedstawić, kim, czym jest Bóg według Mormonów. Moi widzowie pewnie chcą wiedzieć, jak to zatem jest u nas z Trójcą Świętą. Przecież też mówimy o Boskiej Trójcy w naszej doktrynie i jak słowo Bóg do tej Trójcy w ogóle się ma. Oraz pewnie wszyscy są zainteresowani, jak ustosunkowałbym się do doktryny Kościoła, iż człowiek jest Bogiem w embrionie. W istocie o tej ostatniej koncepcji jest głośno w internecie. Często przywołują ją nasi wierni i oddani hejterzy jako koncepcję bluźnierczą, a przy tym taką, którą doskonale rozumieją. Ja jednak jak czytam ich wypociny w internecie lub oglądam filmy zostawione na YouTubie, śmiem twierdzić, że jednak kompletnie jej nie, nie pojmują. Do tych kwestii obiecuję wrócić w najbliższej przyszłości. Raz jeszcze serdecznie zapraszam na mój blog Mormonolog oraz na kanał Mormonolog na YouTubie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!